Zaczynamy ruch Ginga. Jedna noga z przodu. Jest lekko podgięta. Druga noga z tyłu jest na palcach, nie na całej stopie, na palcach. Lekko zgięta delikatnie. Pochylamy ciało w przód. Przeciwległą rękę dodajemy tutaj. Trzymamy. Ręka jest otwarta, lekko zakrzywiona w taki sposób. Druga ręka swobodnie z boku. Pochylamy się tutaj w taki sposób. Uwaga, robimy jedno wyrównanie. O! Cały czas tutaj trzymamy tą pozycję. Teraz będziemy dawać drugą nogę za siebie i zamienimy ręce. Uwaga, dość! Zamieniamy ręce. Ok, skupiamy się, która strona. I uwaga, o! Dość! Ok, o! Dość! I całe jedno przejście, dobra, na drugą stronę. Pa! I tu trzymamy. Dość! Três! Quatro! Cinco! Seis! Sete! Oito! Nove! Dez! Zatrzymujemy się. Staramy się nie prostować, ok? Cały czas trzymamy tutaj tą pozycję, ok? Cały czas jesteśmy nisko. Uwaga! O! Dość! Três! Quatro! Cinco! Uwaga, i teraz próbujemy swobodnie robić ruch Ginga. Skupiamy się dobrze, pamiętamy o rękach, o gardzie, o niskiej pozycji. Uwaga, gotowi do startu. Start! Idziemy! Ginga! Idziemy! Ginga! Ręce wysoko! Tak jest! Tak jest! Okej, uwaga! Wstajemy.